Przyjechałem do szkoły w sprawie mii i podwiozłem Fatima. Witaj, kochana. Nie zauważyłam cię. Zapomniałam, jak masz na imię, ale miło cię widzieć. Na mnie już czas. Idę się przebrać, kochanie. Daj, buzi. Uwielbiam cię. Pa Pa. Coś cię śmieszy? Nie. Masz piękną dziewczynę. Nie chodzę z nią. Nie? Nie. Mieszkacie razem i całujecie w usta. Jesteś bardzo nowoczesny, ale nie mówmy już o niej. Posłuchaj. Daj spokój. To no pewnie twoja no to przyjaciółka, kuzyneszka, czy jak to się dzisiaj nazywa? Coś nas łączy, ale niewiele. Troszeczkę. Nie tłumacz się. Dzięki za wyjaśnienie. Mam pytanie. Denerwujecie mój związek z Fati? Oczywiście, że nie. Nie? W Twoim przypadku o niczym nie myślałem. To znaczy, zdecydowanie nie myślałem o Tobie. Zdecydowanie za bardzo kręcisz. Nieprawdaż? Nie prawdaż? Nie. Przystoi jak z Ciebie, kochanie. Ale to nie miejsce, ani czas. Pójdę już. Jestem bardzo zajęta. Pa. Co robicie? Czytamy z klasy, ale natychmiast. Koniec dyskusji. Co dalej? Powrócą znowu czarne jaskółki i gniazda zawieszą na swoim balkonie. I znowu skrzydłami o szyby i grając, tak jak niegdyś zadzwonią. Ale te, co w locie się zatrzymywały, by przy Tobie pięknej mnie widzieć szczęśliwym, wolniej. Nie jesteśmy pierwszakami. Nie rób uwag. Wyjdź z klasy. Natychmiast. Ale za co? Wyjdź. Co dalej? Ale te, co w locie się zatrzymywały, by przy tobie pięknej mnie widzieć szczęśliwym, te, które nasze imiona poznały, już nie powrócą nigdy. Powrócą znowu gęste wiciokrzewy. Długa przerwa. Siadajcie, nie tak szybko. Chciałabym, żebyście równie szybko wracali do klasy, jak z niej wybiegacie. Dyrektor chce z wami pomówić. Macie na niego zaczekać. Dziękuję, pani profesor. Wszystko w porządku? Prawie. W razie czego służę pomocą. Dobrze. Gdzie byliście? W Łazience. Zdecydowałem, że nasza szkoła nie będzie dłużej apolityczna. Dlatego założycie samorząd z przewodniczącym na czele. I jak wybierzemy reprezentantów? Co? Oczywiście w demokratycznych wyborach. Usiądę tu. Zrobimy kampanię wyborczą wraz z akcją reklamową i innymi formami promocji demokratycznych wyborów. To nie zabawa. To poważny organ władzy. W pierwszych wyborach będą obowiązywać ścisłe zasady. Czy po wyborach zorganizujemy imprezkę? Raczej nie. Wszyscy kandydaci mogą się już zastanawiać nad stworzeniem zaplecza politycznego. Później dam wam status i sprzęt przeznaczony dla kandydatów. Możemy proponować zmiany w szkole? Oczywiście. wypierdek. Proszę o spokój. Wszystko zostanie poddane pod głosowanie. W razie wątpliwości, spytajcie profesor Hildy lub nauczyciela wiedzy o społeczeństwie. Jest nowy. Podam Wam nazwisko. Z czego się śmiejecie? Pomogą wam zbudować zaplecze polityczne. Pójdę już. Profesorze, tak? Można oddać więcej niż jeden głos? Nie. Panie dyrektorze, czy korzystając z okazji możemy zbierać pieniądze na fundację? Lub zorganizować loterię, a potem zrobić imprezę? Loterie i imprezy są zabronione. Nawet klasowe. Tak. Skontrolowałem łazienki. Niemożliwe, żebyście je tak zabrudzili. Leci żółta woda. Mam prośbę. Nie zrozumiałem wszystkiego od początku, bo się zamyśliłem. Co będzie z wyborami? Kiedy się zaczną? W ogóle tego nie kapuję. Prześlecie list informacyjny, w którym wszystko wyjaśnię. Jak to się stało, że nic nie zrozumiałeś? Panie dyrektorze, proszę zaczekać. Ja też wcale tego nie rozumiem. Nie będę wyjaśniał każdemu z osobna. Chcesz czegoś, Celino? Dobrze się czujesz? Chcesz tabletkę? Nic mi nie jest. Na pewno? Gwarantuję. Zostaw go. Zachowujesz się jak zwierzę. Obraził mnie. Jak śmiałeś? Tak niczego nie rozwiążesz. Wyjdź, chcę z nim pogadać. Myślisz, że tak, nie zostawię cię. Wyjdź. Wyjdź. Wszystko w porządku? Co się stało? To zawsze miał do mnie wąty. Nie wolno tak załatwiać spraw. Czemu się nie broniłeś? Po co? Nie mam kogo bronić: rodziny, przyjaciół, ani rodziców. Tylko ty się mną interesowałaś. Ale cię straciłem. Więc po co? Zawsze będę twoją przyjaciółką. Skoro mamy się nie widywać ani nie rozmawiać, to jaki ma to sens? Wyślesz mi czasem maila? Porozmawiam z Miguelem i wytłumaczę mu, że tylko się przyjaźnimy i nic nas nie łączy. Zawsze będę przy tobie. Zawsze. Polski Marcin Leśniewski, fragment wiersza Gustawa Adolfo Beckera, powrócą znowu czarne jaskółki w przekładzie Jana Zycka. Czytał Ireneusz Królikiewicz.